Historia lubi się powtarzać, ale my w Muzeum Początków Państwa Polskiego wyciągamy z niej wnioski i robimy wszystko, aby w każdym roku była niepowtarzalna. Historia to nauka humanistyczna, ale nam w Muzeum Początków Państwa Polskiego nie obce są nauki ścisłe. Dlatego też postanowiliśmy policzyć dla Was ostatni rok.
Przez nasze sale przeszło 71 tysięcy zwiedzających. Gościliśmy ponad 800 grup zorganizowanych, każda z własnymi pytaniami
Jeszcze ja. Jeszcze ja.
i tempem.
W naszych lekcjach muzealnych wzięło udział około 7 tysięcy uczniów. Historia na wyciągnięcie ręki. I to bez dzwonka. Do naszego repertuaru dołożyliśmy jeszcze lekcję Jak Bolesław został królem.
Tylko w minionym roku sprzedaliśmy ponad 22 tysiące produktów z naszego sklepu muzealnego. Wydaliśmy również komiks Chrobry, który był wydrukowany w ponad 8 tysiącach egzemplarzy, dostępnych w wydawnictwach w całej Polsce.
Nagraliśmy dwa nowe teledyski, w tym pierwszy do muzeum miał Was zachęcić do tego, żebyście nas odwiedzali. Biorąc pod uwagę, ilu Was przyszło, udało nam się. Drugi to ostatni z serii Piast Superstars. Klip z Tomaszem Karolakiem w roli Bolesława Chrobrego. Ten obejrzało już ponad 100 tysięcy osób.
Zorganizowaliśmy ósmy Kongres Mediewistów Polskich. 3 dni, 400 naukowców z kraju i zagranicy i tylko 8800 minut wypowiedzi pasjonatów wczesnego średniowiecza.
Pan dyrektor złożył około 6 tysięcy podpisów, w tym 500 elektronicznych. W końcu idziemy z duchem czasu. Dziś tylko 40.
Na wystawie stałej mamy ponad 850 zabytków i planujemy ich jeszcze więcej. A na wystawach czasowych prezentujemy ponad 345 zabytków. A to nie wszystko. Rotacje, zmiany, emocje. Nasze ulubione pytanie usłyszeliśmy w tym roku już ponad 5000 razy.
Przepraszam, czy to oryginał?
W ubiegłym roku odbyły się badania archeologiczne na Górze Lecha przy kościele Świętego Jerzego w ramach ekspedycji Palatium Gniezno 2025. Znaleźliśmy kilkaset ruchomych zabytków. Spędziliśmy na pracach w terenie 320 godzin, czyli 19 200 minut.
Wspólnie wypiliśmy tu w muzeum ponad 3000 kaw, ale to nie tylko ta kawa daje nam energię do pracy. To również to, że lubimy naszą pracę. Życzę Wam, żebyście w tym roku mogli robić tylko i wyłącznie to, co lubicie. A wszystkim moim pracownikom dziękuję za miniony rok.